Przyczyny są różne. Mogą być wewnętrzne, mogą być zewnętrzne, tak? Te wewnętrzne to, tak jak powiedziałam, poczucie własnej wartości, różnego rodzaju predyspozycje osobiste, poczucie sprawstwa. To są takie jakby podstawy, fundamenty, cechy osobowościowe. No i zewnętrzne, czyli jakby interakcja z innymi, sposoby jakby komunikowania się, oddziaływania na innych i przyjmowania jakby tego, co inni dają nam.
Na poziomie ogólnym to są głównie przemoc w rodzinie. Rozwia- rozwiązujemy rzeczy nie tak naprawdę szkolne, tylko domowe. Mhm. I to często jest problem, takie obciążenie. Przemoc związana z członkami rodziny.
Wydaje mi się, że występowanie problemów jest rzeczą zupełnie naturalną, ponieważ tam, gdzie coś się dzieje, gdzie jest jakakolwiek akcja, jakikolwiek ruch, problemy występują, sytuacje trudne, takie, które my uznajemy jako trudne, które młodzież, dzieci uznają jako trudne. Natomiast co jest ważne, nie to, czy on wystąpi, czy, czy nie wystąpi, tak? Tylko w jaki sposób sobie z nim poradzimy.
Myślę, że część jakby jest spowodowana przez tą pandemię. Odcięcie całkowite z dnia na dzień, od kontaktów, od środowiska, od zbiorów, tak? Nas również jako dorosłych to dotyczyło i też pewne problemy zaczęły się tworzyć. U dzieci jakby te oddziaływania pandemiczne jeszcze mają wydźwięk w zachowaniach i w zdrowiu psychicznym.
To są problemy, które są związane ze szkołą, z edukacją, z konflikty z rówieśnikami. Natomiast no, mam wrażenie, że takim podstawowym problemem, taką grupą problemów, z którymi dzieci i młodzież przychodzą, to są problemy rodzinne, czyli to wszystko, co się dzieje w naszych rodzinach na co dzień. I nie mówię tutaj wcale o jakichś ogromnych patologiach, tak? Wiadomo, zdarzają się takie sytuacje, kiedy mamy do czynienia z rodzicami, którzy nadużywają alkoholu albo są uzależnieni od alkoholu. Domy, w których zdarza się przemoc, czy słowna, czy fizyczna. Natomiast bardzo często są to wyglądające na normalne rodziny, aczkolwiek takie, w których pojawia się czy zaniedbanie. Może po prostu powiem o tym, że tak naprawdę nasze problemy w dużej mierze zaczynają się w dzieciństwie i zaczynają się od tego, w jakiej rodzinie wyrastamy, jak jesteśmy wychowywani, od postaw rodzicielskich. I tak naprawdę nasze problemy i, i te traumy nasze życiowe to nie jest tylko to, co nam się zadziało, tylko też to, co się nie zadziało, a powinno.
Coraz więcej dzieci doświadcza różnych problemów, a także trzeba bardziej profesjonalnie skoordynować wsparcie dla dzieci z różnymi problemami. Z dziećmi, które doświadczają oczywiście problemów edukacyjnych, ale także psychologicznych i pedagogicznych.
Stąd prace nad określeniem standardów zatrudnienia specjalistów rozpoczęły się jeszcze przed pandemią i przyspieszyły w związku z pandemią i dlatego też wprowadziliśmy specjalistów do szkół i placówek, że wprowadziliśmy standardy, bo specjaliści już byli, ale standardy spowodowały, że mamy prawie dwa razy więcej specjalistów w szkołach, czyli z dwudziestu dwóch tysięcy na czterdzieści dwa tysiące, a docelowo w następnym roku chcemy, żeby to było pięćdziesiąt trzy tysiące specjalistów. I tak jak tutaj niektórzy wskazują, to są psycholodzy, to są pedagodzy specjalni, bo pedagodzy już byli, to jest absolutnie nowe stanowisko w szkołach ogólnodostępnych. Mamy, myślimy tu o logopedach, neurologopedach i innych specjalistów, które, o których potrzebie decyduje dyrektor szkoły, znając swoje środowisko i znając swoje dzieci.